Witam bardzo serdecznie. Jesteśmy na spacerze i pomyślałam, że nagram taki krótki wstęp, ponieważ były zapytania o czytania o miłość. Dzisiaj wykonam takie czytania. Takie czytania zazwyczaj wykonuję indywidualnie, ale postanowiłam, że spróbuję. Przepraszam, jeżeli nie zdążę wykonać dla wszystkich znaków. Za tydzień będą czytania ogólne już dla wszystkich, a więc serdecznie zapraszam. Dzisiaj zapraszam osoby zainteresowane, a więc osoby, które chcą wejść w nowy związek, bądź są w jakichś związkach problematycznych. Te osoby, które szukają nowego partnera. Czytanie będzie podzielone na dwie części. W pierwszej części będzie zapytanie o osobę z przeszłości, partnera z przeszłości. W drugiej części będziemy pytali o osobę przyszłą bądź teraźniejszą. Bardzo dziękuję wszystkim za komentarze. Jestem bardzo wdzięczna, jest mi niezmiernie miło, że mogłam wstępnie poznać tylu wspaniałych ludzi. A więc nie przeciągając, zapraszam serdecznie wszystkich do oglądania. Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku byka. Wykonamy teraz czytanie dotyczące miłości i związku. Na początek zapytamy osobę o byłego partnera. Co czuje, co myśli osoba z przeszłości, były partner. Dziesiątka pucharów. Osoby spod znaku byka. Co czuje, co myśli o tobie twój były partner. Jeszcze dwie karty. Twój były partner. Trójka. Trójka pucharów. Jeszcze jedna karta. Osoby spod znaku byka. Co czuje, co myśli, jak widzicie twój były partner. No za dużo. Jeszcze jedna karta.
As monet. Pod spodem jest piątka buław. Twój były partner, partnerka myślę, że myśli o tobie, że tak jakby jesteś jakby pogodzona, pogodzony z tym, jakby z tym, że rozstaliście się, nie jesteście razem. W jej przekonaniu ty masz się świetnie, tak jakby ufasz, że wszystko będzie dobrze, poddajesz się temu, co jest teraz i wiesz, że masz zaufanie tak jakby do wszechświata, że wszystko, co będzie, będzie bardzo pozytywne. Cieszysz się życiem. Ta osoba właśnie tak jakby czuje, że ty z tą decyzją masz się bardzo dobrze. Że cieszysz się życiem, że masz jakieś okazje do świętowania, do spotykania się ze znajomymi, spędzania czasu ze znajomymi. Że jest to dla ciebie jakiś nowy etap, bardzo pozytywny, gdzie zaczynasz coś od nowa, co da ci, przyniesie ci sukces i zadowolenie. Ta osoba widzi cię jako kogoś, kto jest na wygranej pozycji. I tak jakby ma świadomość, że jej szansa, aby ten związek odbudować, jest bardzo mała, musiałaby się wykazać. I nie widzi szansy takiej, która by wskazywała, abyście byli znowu razem. Zobaczmy teraz, jeżeli chodzi o teraźniejszy związek bądź przyszły. Dla osób spod znaku byka. Co myśli, co czuje osoba bądź partner teraźniejszy? Co myśli, co czuje o tobie twój teraźniejszy partner bądź przyszły, o którym myślisz? Trzy karty. Jedna karta jest to umiarkowanie.
Jeszcze dwie karty. Jeżeli chodzi o partnera teraźniejszego bądź przyszłego. O związek teraźniejszy bądź przyszły. Jest to piątka pucharów i jeszcze jedna karta. Jest to dwójka. Dwójka pucharów. Więc karty, które wskazują, pod spodem jest karta cesarzowej. A więc osoba, być może, która jest teraz w twoim życiu, jest bardzo tak jakby zaangażowana. Obserwuje cię uważnie. Widzi cię jako osobę bardzo atrakcyjną, bardzo wartościową. I osoba ta jest, karta dwójka pucharów wskazuje, bardzo dobrze się dogadujecie, jest taką twoją bratnią duszą. Jeżeli już jeszcze nie jesteście w związku, być może jest to taka koleżeństwo, które ta osoba traktuje bardzo poważnie. Ma w stosunku do ciebie duże plany. Ma nadzieję, że ty czujesz więcej do niej. Coś więcej niż tylko przyjaźń i bratnią duszę. Jest to osoba bardzo ciepła, bardzo miła, bardzo troskliwa, która takie ma bardzo cechy opiekuńcze. I karta tutaj umiarkowanie. To świadczy o pewnym rodzaju balansie, wyważeniu proporcji, że jest to taki związek, który będzie powstawał w sposób, w takim procesie, aby wszystko potoczyło się bez takich burzliwych, jakichś takich emocji, przeżyć.
Piątka pucharów. Jest to karta, która być może wskazuje, że ta osoba ma jakieś doświadczenia z przeszłości, które dały jej poczucie straty. Być może wychowała się w rodzinie, gdzie był jakiś rozwód bądź rozstanie. Być może była w takim związku wcześniej. I ta osoba ma takie poczucie, być może boi się porzucenia, boi się cierpienia. I dlatego w tym wszystkim chciałaby właśnie zachować ten balans, ponieważ widzi w tobie kogoś bardzo wartościowego, widzi w tobie tą taką bratnią duszę, z którą świetnie się dogaduje i bardzo wspaniale spędza czas. Rozwińmy troszeczkę bardziej. Dla osób spod znaku byka. Związek teraźniejszy. Dla osób spod znaku byka. Na przyszłość. Teraźniejszy związek. Dwójka monet. A więc jest tu taka potrzeba jakiegoś balansu. Wejścia w ten taki proces budowy tego związku. Być może właśnie w tej osobie jest taki wewnętrzny konflikt. I myślę, że tylko ta osoba może sama uleczyć w sobie ten konflikt, który, tak jak mówię, może być związany z przeszłością, z jakimiś doświadczeniami, które spowodowały, że zbudowała tak jakby taki troszeczkę taką zbroję ochronną. Zobaczmy dalej. Teraźniejszy związek dla osób spod znaku byka. Jest to dziewiątka buław. A więc ktoś tu na pewno jest osobą z takimi przeżyciami, już z doświadczeniami z przeszłości, gdzie trzeba było właśnie wykazać się, przejść pewne trudności.
I dlatego myślę, że ta osoba też będzie chciała w taki sposób wyważony teraz wejść w ten nowy związek. Aby czegoś nie zepsuć, ponieważ widzi w tobie ogromną wartość. I osobę, która wiele, wiele dla niej znaczy, jakby czuje, że to jest to, ty jesteś tą osobą, z którą by się chciała związać na całe życie. Cesarz. A więc z pewnością dąży do czegoś ugruntowanego. Chciałby, aby to było coś wartościowe, ten związek, ugruntowany, taki bezpieczny. Chciałaby ci zapewnić jakieś bezpieczeństwo. Ostatnia karta. Paź pucharów. Więc osoba, której teraźniejszy partner bądź przyszły, osoba, której myślisz, chce ci coś zaoferować. Być może jest osoba, która, tak jak mówię, chce się z tobą skontaktować, która cię obserwuje. I jest to osoba, która chce ci zaoferować swoją miłość. Taką bezwarunkową. Bo miłość powinna opierać się na czymś czystym, takim, gdzie ta druga osoba nie jest bardziej nastawiona na dawanie, a nie na otrzymywanie. Na tym zakończę dzisiejsze czytanie. Dziękuję bardzo za obejrzenie i do zobaczenia.